Kasia Mordy, my dzisiaj będziemy nagrywali Minecrafta. Jestem kolegą youtubera. Nie będę pokazywał nazwy, bo nie chcemy, żebyś ten... Nie chcemy, żebyśmy byli pokazywani w internecie. Też będę miał swój kanał Super Jerzyk, więc codziennie sprawdzacie na YouTubie, czy jest już taki kanał, no bo go będę robił. I dzisiaj robimy opening mojego miasta, które już ma pół roku, czy nawet tam więcej, więc...
Nagrywaj. Graj, nie gadaj.
Lecimy dud. No, pierwsza struktura to jest mój skin, czyli Dreama. Ała. Czekaj, włączę sobie Peacefula, żeby mi się moby nie respiły. To jest mój posąg. Jest taki iglo małe. No, w którym nic nie ma. Tutaj mamy wieżowiec.
A dobudujesz coś kiedyś.
Co?
Dobudujesz coś.
Dzisiaj budowałem posąg Dreama. I tutaj mamy wieżowiec. Tutaj mamy takie ludki. I nie, widzowie, nie hakowałem nic, co nie?
Nie.
Nawet wam mogę pokazać. Tutaj nic nie ma. Wgrane do plików. No to są też mody na diamentowy miecz. To w sumie sam nie wiem na co, bo nigdy tego nie odpalałem. A tutaj są mody na stare wersje. To jest takie coś, co masz zawsze. Ja wam później to pokażę. I teraz lecimy do domku kolegi, bo to jest domek kolegi, bo mu zrobiłem domek. Ja mam ogólnie sikierkę w łapie. Kuźwa. XD przez duże Nie bluźnie.
Nie bluź.
Wodę rozlewam! Dobrze. Zalewam się. To jest mój domek kolegi.
Ale to naprawdę wyślę na YouTube.
No wiem, ale to jest domek kolegi. No i co? To jest domek kolegi i on tam chyba go budowałem, to był pierwszy domek na moim świecie. Nie powiem, twój domek był moim pierwszym domkiem na moim świecie całym.
Naprawdę?
No, najpierw ja w nim mieszkałem, później ci dałem moje. To robiłem na poradniku z YouTube'a, wpisujecie YouTube domy średniowieczne i powinien właśnie taki domek wyświetlić. Super.
Ile go budowałeś?
Tutaj mamy, no ile go budowałem? 2 albo 1 dzień.
Długo.
No tutaj mamy pieska Pimpusza Sadełko.
A nie nazwałeś go przypadkiem Janusz?
No ale kiedyś, teraz to Pimpuś Siadełko. Siadełko. <laughs> Pimpuś Siadełko. Tutaj mamy nasze aksolotle. To jest aksolot Marcin, to jest Janusz, a to też jest Janusz Berzuty. Tutaj mamy tylko do godziny, czynne do godziny 20. Tutaj jest takie coś, że kopiesz, to ci wbija.
A jaka jest godzina?
Godzina.
23.
Ja nie mam zegarka. I tutaj no też są jakieś informacje, proszę przeczytajcie sobie.
Tutaj jest główne stanowisko i taki protip, żeby jak chcecie mieć kolorowe, to bierzecie shulker boxa, bierzecie barwnik, w jakim chcecie mieć to kolorze, go farbujecie. No macie takiego super. Tu jest farma krzciny, która bardzo dużo mi produkuje krzciny cukrowej. Tu, bo ona jest ogólnie, widzowie, podwójna. Prestiż. Prestiż, co nie? Przyznaj, że prestiż. Prestiż. Kurde, glut mi
<laughs> I to jest tak.
Wytnij to!
Czekaj.
Ale ten moment! Nie to Przepraszamy za tą awarię.
Awaria prądu.
Nie prądu. Prąd to my mamy giga dobry.
Nie, awaria gluta.
Super! Ono lepiej pasi.
<laughs>
Mamy łopatę chyba. W ogóle czym ja to... Mieczem. Tutaj jest bar. I to chyba wszystko. Nie, tutaj jeszcze ten domek cioci. A teraz wam pokażę coś, co mi zajęło najdłużej. Dobra, widzowie. Nie pytajcie się.
Budował to przez 2 miesiące.
Dobra. Nawet więcej chyba. Całe backroom zbudowałem. Tutaj jeszcze dodajemy w taki sposób, że
Moby chcę dodać, tylko nie wiem jak.
mapę. Nie no, wiem jak, tylko że szukam. O no, tutaj macie takiego checkpointa, no. I on was będzie podglądał w nocy. No coś się zepsuło. Bo chciałem do tego dotrzeć. Bo ja zapomniałem dać na to szkła. I ogólnie, czy bardzo trudno jest zbudować mapę? Z mojego doświadczenia?
Tak.
Nie.
A dlaczego?
Jak budujecie dla siebie? No to jest nawet git. Ale. No. I chcę coś pokazać, bo mi koledzy nie wiedzą, że ja mam super kolegę i chcę coś teraz pokazać. Nie pokażę, ale jest taki pan Stefan i ja go znam. No i Stefanek, jesteś bardzo dla mnie niemiły. Jak to oglądasz, o to nie będę cię obrażał, no ale trochę słabo z jego strony, widzowie. Ja to teraz mówię przy każdym, no bo to nie jest miłe.
A bo co ci zrobił?
Chcę tego mówić na kanale, no bo będzie hejt później, że to, że sra, to wiesz, o co chodzi. Nie chcę po prostu hejtu, no po prostu mi dokuczał, bardzo mi dokuczał. No więc chcę, żeby no, mam to powiedzieć, no bo...
Co? Dobra, widzowie, no i no Stefan, jak to widzisz, no to bardzo jest słabo z twojej strony. No bardzo mi niemiło. No, ten, teraz niech coś...
Nie miej już ciebie kolega.
Co?
Nie miej już.
Ze mnie kolega, co? O co chodzi? O... Dobra, widzowie, no i teraz twoje słowa. Powiedz coś, co chcesz.
Twórz coś.
Co?
Twórz coś. Jakiś moba, jaki Wardena stwórz najlepiej.
Nie.
I tak będzie chodzić po.
To się nagrywa.
Wiem. Stwórz Wardena.
Dobra, ale powiedz coś od siebie tak na realu, co nie? Ja to będę robił, żeby widzowie sobie skumali. Komendy będą podane w linku opisu, jak mój kolega w ogóle zrobi ten link opisu. Będzie super on.
Tyłek, kotełek.
Kotełek. O, płodropie. To dzika zjawa o nazwie kot.
Kotełki nazywają kotełki. Dzika pantera.
No wygląda jak pantera.
Jezu, ona ma takie słodkie oczy.
Widzowie, napiszcie, ole zrobił oczy. Napiszcie, jak wam się podoba mój kot. No mi się bardzo podoba. Super kotek. No i dawaj teraz słowa od siebie.
Tylko ma ostre palce.
Słowa dodaj.
Ale co?
No słowa od siebie. Tak, kuzyni do nas przyjechali. Dobra, widzowie, pokazuję taką jedną komendę bardzo, no nieznaną, mało osób o niej wie, ale jak podlecimy, to jak sobie zrespawnić, o takie coś, no. Taka jest komenda do tego, sum Minecraft Armor Stand, tylko że tutaj dajemy podłogę, po Minecraft dajemy dwukropek. O, bo wy to widzicie z innej perspektywy niż ja to widzę. O kurde. No i jak takie coś chcemy zrobić, no to to się przydaje też, tutaj macie, jak piszecie su, s, u, na s, u, co nie? To tutaj macie, pisze sun, spacja. No i możecie jakiegoś moba zrespić, co chcecie. No i ja sobie tutaj zrespię L.
No to zespał.
Aleja. A co to? Bo jeszcze nie czytałem tego. Czemu to się nie respi? Co się stało?